Witamy w kolejnym psalmie. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i udostępnij to narzędzie ewolucji bliskiej Ci osobie. Przygotujmy się na potężną energię psalmu. Zacznij od uspokojenia umysłu i odłączenia się od wszelkich myśli, które mogą Cię rozpraszać. To jest Twój moment połączenia z boskością. Oddychaj głęboko i spokojnie. Teraz pomyśl o swoim pragnieniu. Zajmij swój umysł tym pragnieniem. Proś z miłością. Poczuj osiągnięcie. Pozytywne poczucie osiągniętego celu. Zrobiłeś to. Wysłuchaj, Panie, słów moich. Rozważ moje jęki. Zwróć uwagę na moje wołanie o pomoc, mój Królu i mój Boże, bo to Ciebie proszę. Rano słyszysz, Panie, mój krzyk. Rano ofiarowuję Ci moją modlitwę i czekam z nadzieją. Nie jesteś Bogiem, kto znajduje przyjemność w niesprawiedliwości. U Ciebie zło nie może mieszkać. Aroganckich ludzi nie akceptujemy w Twojej obecności. Nienawidzisz wszystkich, którzy czynią zło. Niszczysz kłamców, mordercy i zdrajcy Pan nienawidzi. Ale ja, ze względu na Twoją wielką miłość, wejdę do Twojego domu. Ze strachem pokłonię się ku Twojej świętej świątyni. Prowadź mnie, Panie, w Twojej sprawiedliwości ze względu na moich wrogów. Idź prosto przede mną. Nie ma na Twoich ustach słowa godnego zaufania. Ich umysły planują tylko zniszczenie. Gardło jest otwartym grobem, językiem swym podstępnie oszukują. Potępij ich, Boże. Niech upadną przez własne machinacje. Wypędźcie ich z powodu ich licznych przestępstw, bo zbuntowali się przeciwko Tobie. Ale radujcie się wszyscy, którzy w Tobie szukają schronienia. Zawsze śpiewaj z radością. Zapewnij im ochronę. Niech się radują w Tobie ci, którzy miłują Twoje imię. Bo Ty, Panie, błogosławisz sprawiedliwemu. Twoja łaska chroni go jak tarcza.
Wysłuchaj, Panie, słów moich, rozważ moje jęki. Zwróć uwagę na moje wołanie o pomoc, mój Królu i mój Boże, bo to Ciebie proszę. Rano słyszysz, Panie, mój krzyk. Rano ofiarowuję Ci moją modlitwę i czekam z nadzieją. Nie jesteś Bogiem, kto znajduje przyjemność w niesprawiedliwości. U Ciebie zło nie może mieszkać. Aroganckich ludzi nie akceptujemy w Twojej obecności. Nienawidzisz wszystkich, którzy czynią zło. Niszczysz kłamców, mordercy i zdrajcy Pan nienawidzi. Ale ja, ze względu na Twoją wielką miłość, wejdę do Twojego domu. Ze strachem pokłonię się ku Twojej świętej świątyni. Prowadź mnie, Panie, w Twojej sprawiedliwości ze względu na moich wrogów. Idź prosto przede mną. Nie ma na Twoich ustach słowa godnego zaufania. Ich umysły planują tylko zniszczenie. Gardło jest otwartym grobem, językiem swym podstępnie oszukują. Potępij ich, Boże. Niech upadną przez własne machinacje. Wypędźcie ich z powodu ich licznych przestępstw, bo zbuntowali się przeciwko Tobie. Ale radujcie się wszyscy, którzy w Tobie szukają schronienia. Zawsze śpiewaj z radością. Zapewnij im ochronę. Niech się radują w Tobie ci, którzy miłują Twoje imię. Bo Ty, Panie, błogosławisz sprawiedliwemu. Twoja łaska chroni go jak tarcza.